Jest burza. Jest burza i to solidna burza. Dzisiaj troszeczkę połowiłem rybek, małych rybek, ale mam dla Was fajny materiał. A że leje, to zrobimy to z domu. Pokażę Wam pewną sztuczkę na rybach. <clears throat> Może się Wam przyda, może nie, ale mamy parę rybek. My z żoną bardzo lubimy okonie, a okoń jest jedną z trudniejszych ryb do skrobania. Pokażę Wam małą sztuczkę, jak oskrobać i jak fajnie usmażyć małe ryby i ryby, które mają dużo ości. To jest przepis mojej babci, która zawsze tak skrobała ryby. Zobaczcie materiał. Zapraszam Was do mojej kuchni. Mamy troszeczkę rybek. Są to okonie i płocie, małe rybki, ale da się je zjeść. Ja wiem, oczywiście zaraz powiedzą wędkarze, że się takich nie bierze i tak dalej. Ale naprawdę robię to... Proszę?
Takie są najlepsze.
Ja wiem, że są takie najlepsze, ale robię to sporadycznie i dlatego dla żony, pod piwko.
Dla żony.
I teraz Wam pokażę, o co chodzi. Ryby są już oskrobane, bo oczywiście się jak zawsze sfrajerzyłem i nie nagrałem materiału, jak to robiłem. Ale o co chodzi z okoniami? Okonie jest bardzo trudno oskrobać. I takim fajnym patentem na skrobanie okonia Wam pokażę. To jest... Oczywiście są specjalne deski, ale jak nie macie, to wbija się nóż na końcu ryby i najlepiej użyć noża takiego do steków z ząbkami. Skrobiemy w ten sposób i bardzo szybko, fajnie nam schodzą łuski.
Nóż nam przytrzymuje, oczywiście wbity trochę w deskę, przytrzymuje nam rybę i pięknie sobie skrobiemy. To jest najlepszy patent, jaki znam na skrobanie okoni. Idzie to szybko, łatwo i przyjemnie. I jeszcze jedna, bo pewnie znajdziecie, jeszcze jedna uwaga. Znajdziecie pewnie materiały na YouTubie, gdzie ludzie obierają ze skóry okonie. Owszem, jest to też inny sposób, znam go, ale wierzcie mi, o wiele, o wiele gorzej, słabiej smakuje ta ryba po prostu, bez skóry. A zwłaszcza jeżeli są to małe okonie, lepiej ze skórką i pomęczyć się trochę je oskrobać. Okoń jest rybą drapieżną, białą rybą, jest bardzo smaczna. Jest naprawdę rewelacyjna. <clears throat> Więc czasami sobie pozwalam takich małych parę rybek przyjąć na kolację. Teraz drugi sposób. Co zrobić, aby ryba, która ma dużo ości, typu leszcz, płoć, gdzie jest dużo tych ości, a no jedzenie takiej rybki małej nie ma większego sensu. Jest sens i słuchajcie, rybę nakrawamy w ten sposób. To jest stary sposób mojej babci. Nakrawamy jak najgęściej w ten sposób. Co nam daje takie nakrawanie? To, że na głębokim tłuszczu, znaczy na głębokim, no na takim troszeczkę głębszym, wszystkie te małe ości zostają przez temperaturę, że tak powiem, mocno takie chrupiące się robią. I one nie przeszkadzają w jedzeniu ryby. I nakrawamy rybę po prostu w ten sposób, żeby ten tłuszcz po prostu doszedł do tych ości najgłębiej. Jest to troszeczkę czasochłonne, ale nie zajmuje aż tyle czasu, żeby z tego zrezygnować. I jest to bardzo przyjemna uczta później, jeżeli mamy tych ości dużo mniej. Zresztą moja żona już niejednokrotnie jadła przygotowane przeze mnie tak ryby i uważa, że to są najlepsze, prawda kochanie?
Rewelacyjne.
No. I naprawdę nie ma ości. Czy to płoć, czy leszcz, czy no każdą rybę w ten sposób nakrawam. I z jednej i z drugiej strony w mąkę, sól, jest rewelacja. Polecam.
Najpierw.
No tak, najpierw sól, potem mąka. Także to mam nadzieję, że ten materiał Wam troszeczkę pomoże. Zachęci Was, no może nie do mordowania małych rybek i brania rybek, ale do sposobu na fajne zjedzenie rybki. To tyle, co dla Was przygotowałem. Spotykamy się przy patelni. Więc jesteśmy już przy patelni. Rybki naszykowane, osuszone. Najlepiej osuszyć ryby, z tego względu, żeby Wam tłuszcz nie strzelał. Solimy. Każdą rybkę solimy.
I to nacięcie powoduje, że przyprawy nam wszędzie wejdą w mięso. Jeszcze lepiej niż normalnie. Byśmy nie nakrawali. Będzie taka rybka bardziej aromatyczna. No. Mamy sól, jak to żona powiedziała, najpierw sól, teraz mąka. W mące obtaczamy rybkę. To tak jak na święta karpia też tak robimy. Ktoś powie, że nie odkrawam płetw i ogonów, a z tego względu, że są najlepsze, jak się, że tak powiem, dobrze zesmażą na tłuszczyku, to wychodzą naprawdę bardzo dobrze smakują.
Najlepsze chipsy.
Najlepsze chipsy, zwłaszcza do piwka. No, mamy jeszcze jedną. Olej nam już się tam chyba nagrzał. Gucio jest obecny. Oczywiście. No i lecimy na patelnię. Oczywiście się nas nagrzał. No i zaraz Wam pokażę, jak one się już wyglądają na końcu. No dobra, usmażone. Teraz czas na kolację. Tak to wygląda. Lubimy tak zesmażone rybki. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. No i może teraz będą grzyby, bo jak to na wsi musi być ryba, grzyby, no i wieś.